Dzień dobry, nazywam się Mateusz Pustułka i w firmie Phoenix Contact odpowiedzialny jestem za wsparcie techniczne, ale również za szkolenia. Przygotowałem dzisiaj dla Państwa prezentację dotyczącą naszego regulatora mocy na farmy fotowoltaiczne Power Control Unit i od razu na wstępie powiem, że podzieliłem tę prezentację na dwie części, część podstawową i część zaawansowaną. Dla tych z Państwa, którzy nie widzieli części podstawowej, zachęcam do obejrzenia, natomiast teraz część zaawansowana. Na początek agenda. Pierwszy punkt to wstęp, następnie pobieranie programu i pierwsze uruchomienie, następnie omówienie programu oraz kompilacja i wgranie programu, omówienie chemii, a na zakończenie system testowy i krótkie podsumowanie. Rozpoczynamy od pobrania PLCnext Inżyniera. Wchodzimy na stronę phoenixcontact.com i w polu wyszukiwania wpisujemy PLCnext Inżynier. Otwieramy stronę oprogramowania. W sekcji do pobrania oprogramowanie wybieramy aktualnie najnowszą wersję PLCnext Inżyniera, to jest 2023.9. Po pobraniu uruchamiamy instalator i instalujemy oprogramowanie. Następnie otwieramy stronę internetową plcnextstore.com i w polu wyszukiwania wpisujemy PCU. Wybieramy pierwszą pozycję Power Control Unit i mając na uwadze aktualną wersję, obecnie najnowsza to jest 4.0.0, klikamy na przycisk Download w celu pobrania. Akceptujemy warunki i jeszcze raz na przycisk Download. Po pobraniu i rozpakowaniu pliku otwieramy folder PCU, a w nim znajdują się dwa podfoldery Files i Documents. Zaczynając od tego drugiego, mamy tutaj Change Notesy oraz dokumentację w języku angielskim oraz niemieckim. Natomiast w folderze Files mamy nasz szablon PCU, który za chwilkę otworzymy, ale mamy również projekt systemu testowego, który również pokażemy. Po wgraniu projektu do sterownika możemy otworzyć naszą przeglądarkę. Wpisując adres IP sterownika, otworzy nam się chemii naszego szablonu. Na W stronie głównej, zakładka Home, widzimy nazwę naszego projektu oraz dodatkowo czas lokalny i czas UTC. Mamy też możliwość wyboru jednej z pięciu instancji PCU. Sekcja środkowa została podzielona na trzy części. Lewa część odpowiada za wejścia, część środkowa za funkcję regulacji, natomiast część prawa za wyjścia. Na wejściu mamy setpointy od operatora bądź osób trzecich oraz pomiary z analizatora parametrów sieci. Sekcja środkowa zawiera ustawienia związane z regulacją mocy czynnej i mocy biernej. Natomiast z prawej strony mamy wyjście do portalu, jak i również do inwerterów. Każda z tych części zawiera zakładkę Info, która przenosi do ustawień, przenosi nas do odpowiednich ustawień, jak i również przycisk diagnostyczny, który również przenosi nas do diagnostyki odpowiedniej sekcji. Następna zakładka Settings. Mamy tu podstawowe informacje o samym sterowniku. W tym przypadku 2152 w aktualnej, w najnowszej wersji firmware'u 2023.6, co też jest bardzo ważne w przypadku tego najnowszego szablonu PCU4, wersji hardware, numeru seryjnego, numeru zamówieniowego, czy też UID. Dodatkowo mamy informację o dodatkowym module rozszerzającym funkcjonalność, jeżeli chodzi o interfejs ethernetowy. W tym przypadku nie mam takiego podłączonego, więc nie mam go równocześnie skonfigurowanego. Natomiast mamy tutaj pokazane ustawienia dla jednego interfejsu sieciowego, ustawienia sieciowe. Gdyby tutaj znajdował się 3152 posiadający trzy niezależne interfejsy sieciowe, one tutaj byłyby skonfigurowane i pokazane. Na zakładce Config, również w sekcji Settings, mamy podstawowe informacje dotyczące naszej farmy. Nazwa projektu, miejsce, czy też opis projektu. Dodatkowo możemy ustawić strefy czasowe oraz bezpośrednio z poziomu HMI dokonać restartu odpowiednio warm, cold bądź też warm reboot. Odpowiedni zapis, co każde oznacza, również znajdziemy w tym miejscu.
Zakładka diagnostyczna udostępnia nam informacje diagnostyczne, jeżeli chodzi o tą sekcję Settings. Następna sekcja, ta była General, teraz Power Control Unit. Tutaj mamy kilka zakładek. Pierwsza zakładka to Grid Operator. Mamy tutaj informacyjne rzeczy związane właśnie z protokołem komunikacyjnym. W tym przypadku jest to interfejs przygotowany pod komunikację za pomocą 104, co wiąże się też z całym interfejsem konfiguracyjnym właśnie dla 104, dla wybranego operatora. No to są operatorzy niemieccy. Takie tutaj programy gotowe do komunikacji po 104 z danym operatorem są przygotowane w szablonie PCU. Natomiast nic nie stoi na przeszkodzie, żeby również ten interfejs HMI dostosować do własnych potrzeb i czy go zmienić. Natomiast tutaj mamy wszystkie rzeczy związane z komunikacją po 104 z odpowiednim operatorem. Również możemy dokonać testów takiej komunikacji z poziomu HMI, jak również mamy sekcję diagnostyczną. Następna zakładka Third Parties. No tutaj mamy również możliwość skonfigurowania komunikacji dla osób trzecich. Sekcja informacyjna, sekcja konfiguracyjna, gdzie możemy zdefiniować ustawienia serwera modbusowego, czy też sekcja diagnostyczna. Kolejna zakładka Meter. Tu znajdziemy informację dotyczącą analizatora parametrów sieci. W zakładce Config możemy zdefiniować podstawowe rzeczy związane z komunikacją po Modbusie TCP z danym urządzeniem. Zakładka Measurements. Mamy tutaj podgląd na wartości mierzone, które dostarcza nam analizator parametrów sieci, i ponownie sekcja diagnostyczna przydatna w razie problemów. Kolejna część to zakładka Control i tutaj widzimy w zakładce Info zainstalowaną licencję na tym sterowniku, w tym przypadku 250 kW.
Mamy tutaj zakładkę Config, na której to możemy właśnie aktywować nasz komponent, w którym zawarte są funkcje regulacji. Na zakładce Common dostosowujemy nominalne wartości, takie jak moc czynna, moc pozorna, moce bierne, nominalna częstotliwość czy napięcie. Również tutaj ustawiamy tryb pracy regulatora mocy biernej. Następnie mamy ustawienia związane z regulatorem PID zarówno dla regulacji mocy czynnej z członami KP, KI, KD włącznie, dla mocy biernej podobnie. Następnie mamy rampy do ustawienia właśnie gradientów dla operatora osób trzecich. Kolejna zakładka to jest charakterystyka PODF, gdzie definiujemy tutaj odpowiednie ustawienia tej charakterystyki. Klikając na zakładkę Info dostajemy aktualne informacje, z jakimi parametrami ta charakterystyka została skonfigurowana. Zakładka Primary Control jest to podstawowy taki regulator mocy czynnej przeznaczony na rynek niemiecki. Natomiast kolejne charakterystyki Q od U z limitem polegają na odpowiednim zdefiniowaniu położenia czterech punktów. Również tutaj mamy taki podgląd z aktualnymi ustawieniami. Charakterystyka Q od U. Tutaj również definiujemy w tym przypadku położenie dwóch punktów oraz jeszcze dodatkowe parametry związane z przedziałem nieufności. Następnie mamy charakterystykę Q od P, gdzie możemy zdefiniować w pierwszej kolejności liczbę tych punktów, a następnie ich położenie. No i to tak naprawdę wszystkie najważniejsze ustawienia, jeżeli chodzi o zakładkę Control, dodatkowo blok diagnostyczny, gdzie również tutaj możemy podejrzeć informacje w przypadku problemów. No i ostatnia sekcja w tej części Power Control Unit, a więc związana z komunikacją z inwerterami. Mamy tutaj również zakładkę informacyjną, konfiguracyjną, gdzie możemy dostosować interfejs urządzenia, czyli chociażby adres IP loggera, numer portu czy adres, oraz zakładkę Control. Dodatkowo możemy podejrzeć wartości mierzone po stronie DC, AC, a dodatkowo temperatury, również dla poszczególnych inwerterów. No i ponownie sekcja diagnostyczna, dająca nam informacje diagnostyczne. Jeżeli chodzi o ostatnią sekcję Commissioning Test Mode, to będzie omówione w kolejnej części. Dobrze, ale zanim zaczniemy tryb testowy, musimy sprawdzić kilka ustawień, zaczynając od ustawień Control, Config. Mamy tutaj załączony nasz komponent do regulacji. Następnie załączoną charakterystykę PODF. To będziemy sprawdzać w trybie testowym. Dodatkową zakładka Common mamy zdefiniowaną nominalną moc czynną zgodnie z zainstalowaną licencją, a więc 250 kW, odpowiednią moce bierne, moc pozorną, częstotliwość i napięcie. Moc, tryb pracy regulatora, jeżeli chodzi o regulację mocy biernej, mamy akurat w tym przypadku wyłączoną. Następnie zostają nam jeszcze dwa ustawienia, ponieważ pomiary będziemy symulować, więc w zakładce Config ustawiamy adres IP, mamy załączoną komunikację, ustawiamy adres IP drugiego sterownika, na którym wgramy system testowy. Port number to 503, a B adres to jest 1. Jeżeli natomiast chodzi o ustawienia komunikacji z inwerterem, je również będziemy symulować.
Musimy więc w zakładce Config Devices ustawić również adres IP drugiego sterownika, tego z końcówką 11. Port number w tym przypadku będzie 502 i adres 1. Jeżeli to mamy przygotowane, to możemy przejść do PLCnext Inżyniera. Rozłączamy się ze sterownikiem, ponieważ teraz jesteśmy podłączeni, jesteśmy dodatkowo w trybie debugowania, więc tę część roboczą mamy wyszarzoną. Przechodzimy do Task and Events i w pierwszej kolejności zamieniamy dwa programy. Pierwszy dotyczy analizatora parametrów sieci, a więc wybieramy tutaj symulator taki pomiarów testowy, a następnie inwertera, tryb testowy. No w tym przypadku również mamy tutaj przygotowany taki system testowy i podmienimy sobie ten pierwszy program SunSpec Ethernet Logger na ten z systemem testowym. Jeżeli to mamy zrobione, to możemy wgrać nasz projekt do sterownika pierwszego z końcówką 10. Po wgraniu projektu po zmianach przechodzimy do drugiego projektu systemu testowego. W tym celu rozłączamy się ze sterownikiem, zapisujemy nasz projekt, zamykamy ten projekt w PLCnext Inżynierze i otwieramy projekt systemu testowego. On znajduje się w folderze PCU Files Test System i to jest ten projekt, który otwieramy, klikamy OK. Jedyną rzeczą, którą tutaj musimy skontrolować, to zakres adresów IP dla naszego projektu. To wszystko się zgadza. I adres IP samego sterownika. Ja w tym przypadku mam go zaadresowanego 192.168.1.11 z taką samą maską i z taką samą bramą, więc możemy w tym momencie już wgrać na drugi sterownik nasz system testowy, a więc prawym przyciskiem myszy na nazwę sterownika Write and Start Project bądź F5.
Podajemy nazwę użytkownika oraz hasło i projekt został wgrany w tym momencie do sterownika. Przechodzimy więc na zakładkę w przeglądarce internetowej i widzimy, że kolorystyka uległa zmianie. Nie mamy tutaj sygnalizowanych ostrzeżeń, ponieważ już ta komunikacja z miernikiem czy z analizatorem parametrów sieci i z inwerterem została nawiązana. Mamy tutaj symulowane napięcia, częstotliwość. Natomiast z inwerterem również mamy tutaj na zielono sygnalizację diagnostyczną, więc możemy teraz aktywować tryb testowy. W tym celu przechodzimy do sekcji Commissioning Test Mode i załączamy tryb testowy w zakładce Config. Klikamy On, Apply. W tym momencie ta kolorystyka znowu wróciła do takiej pierwotnej, ponieważ jesteśmy w trybie testowym i takie ostrzeżenie nam tutaj HMI sygnalizuje. Jeżeli to mamy zrobione, to tak naprawdę możemy uruchomić tryb symulacyjny dla mocy czynnej od operatora. W pierwszej kolejności zadamy 100%, taką tutaj mamy możliwość procentowo. Widzimy już tutaj w tej części symulacyjne rzeczy, które są nam przekazywane, natomiast możemy utworzyć nową kartę, podając adres IP drugiego sterownika z końcówką 11. Otworzymy HMI naszego systemu testowego, który tak naprawdę możemy zmieniać dwie rzeczy, praktycznie napięcie i częstotliwość. Widzimy, że tutaj moc czynna jest w tym momencie na 100%, a więc 250 kW. Żeby wygodnie to móc obserwować, skorzystamy z ekranu podzielonego i w tym momencie, jeżeli ograniczymy moc czynną do 80%, zadamy tutaj 80, potwierdzimy przyciskiem Enter, widzimy, że ta moc maleje do poziomu 200 kW.
Co więcej, jeżeli wyjdziemy z częstotliwością poza ten niekrytyczny stan sieci, a więc ustawimy sobie na przykład 52 Hz, zgodnie z charakterystyką PODF, moc czynna powinna nam maleć. Co się też dzieje, ona tutaj schodzi do poziomu 70 kW przy tej częstotliwości. Powyżej, no ponieważ jesteśmy tutaj w krytycznym stanie sieci. Takie symulacje możemy przeprowadzać, również scenariusze testów tutaj sobie przygotować w interfejsie HMI tego naszego szablonu. I to jest tak naprawdę wszystko z mojej strony, co chciałbym Państwu zaprezentować. Serdecznie dziękuję, pozdrawiam i do usłyszenia.